Gdzie on jest? Powinien już być dawno temu. Ciekawe, co go zatrzymało. Trudno, poczekam. Ale co zrobić w tym czasie? W sumie zawsze chciałem nauczyć się żonglować. Nie, zdecydowanie lepiej poczytam książkę. Ech, nie mogę się skupić. Może coś namaluję. No gdzie on jest? Miał być już dawno temu. W sumie napiłbym się. Tak, Irish Cream to jest to. Chodźcie, zaczynamy. Do naczynia wlej 350 ml irlandzkiej whisky. Tak naprawdę z bourbonem też uzyskasz niesamowity smak. Ale trzymajmy się oryginalnej receptury. Dodaj 230 ml śmietanki 30%. Następnie wlej 400 ml mleka skondensowanego. Jedno świeżo parzone espresso. Najważniejszy składnik. Tutaj możecie eksperymentować z kakao o różnej zawartości tłuszczu. Szczypta waniliny. Jeśli kupicie takie opakowanie, starczy Wam do końca życia. Jest niesamowicie wydajna. Dodaj dwie łyżki miodu. Teraz czas na syrop klonowy. Dostosuj nim słodkość według uznania. Zamieszaj energicznie całość. Irish Cream powstał w 1973 roku, kiedy Tom Jago wykonywał powierzone mu zadanie. Otrzymał on 10 tysięcy funtów rocznie na jego wykonanie. Miał on wynaleźć nowy produkt. Zebrał on całą ekipę, całkiem nietypową. Dwóch copywriterów, z czego jeden z południowej Afryki oraz chemika. Chodzili od baru do baru, szukając inspiracji. W końcu ją znaleźli. Po przejściu przez likiery z wodorostów trafili w końcu na brandy Alexander w Nowym Jorku. To naprowadziło ich na dobre tory. Tak powstał ten aksamitny i kremowy drink. Wiecie, co jeszcze jest aksamitne i kremowe? B-roll.
Perfect.
Ale zmarzłem, coś się zepsuło i utknąłem tam na dłużej.
Musimy to naprawić, ale pojawiłeś się w dobrym momencie. Mam coś na rozgrzanie.
O, super, daj spróbować.
W tym odcinku przygotowaliśmy Irish Cream. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, wtedy będziecie na bieżąco z najnowszymi filmikami. Skomentujcie, czy zrobiony przez Was Irish Cream też smakował tak pysznie. Pamiętajcie koniecznie o tym, aby dać lajka pod naszym filmikiem.